Mój dzisiejszy lunch to kanapki z sałatą, taką włoską szynką i na to mam te plastry bakłażana marynowane, które dla Was kiedyś kręciłam. To jest przepis mojej mamy i to są po prostu przepyszne rzeczy. Do tego mam pomidorki koktajlowe i trochę kombuczy do popicia. Mój dzisiejszy lunch składa się z ordynarnego takiego śledzia. To jest śledź wiejski z Netto, z cebulą, tu mam pomidorka, chleb z serkiem ziołowym i jeszcze bazylię. I mało tego, <laughs> mam jeszcze deser. I deser to jest kawałek ciasta czekoladowego. To jest wegańskie ciasto czekoladowe z przepisu, nie z przepisu, wykonania mojej koleżanki, która prowadzi tego bloga wegańskiego, którego Wam co jakiś czas podlinkowuję. Teraz też podlinkuję Wam przepis na to ciasto, bo powinien być ten przepis już do tego czasu na pewno aktualny, znaczy zrobiony. I drugi taki kawałek jeszcze dostałam dla Tomka. I tu mam 3 świeże daktyle. Mój dzisiejszy lunch to taka prosta sałatka po prostu z rzeczy, które znalazłam w lodówce. Tutaj jest sałata lodowa, wiórki z marchewki, czerwona papryka, pomidor, trochę cebuli. Na to też wyłożyłam troszeczkę ogórka kiszonego, ser kozi, anchois, jak tutaj widzicie. I to wszystko jest polane takim dressingiem zrobionym z jogurtu naturalnego i bazyliowego pesto. Dzisiejszy lunch do pracy składa się z sałatki z ciecierzycy, suszonych pomidorów i różnych warzyw takich podsmażonych wcześniej. Jest naprawdę bardzo dobra i dość sycąca. I do tego mam dwa kawałki tego mojego blondie bananowo-orzechowego wegańskiego i przepisy na obie te potrawy znajdziecie w opisie pod tym filmem. I ostatni lunch w tym zestawieniu już, który zabieram do pracy, lunch lub drugie śniadanie, kto jak woli. I to są dwie kromki tego mojego żytniego chleba na zakwasie, przepis Wam podlinkuję poniżej. Do tego mam półtorej łyżki masła orzechowego w jakimś słoiku po oleju kokosowym. Do tego mam tutaj jeszcze odrobinkę syropu klonowego, tak żeby tylko to troszeczkę polać. Gruszkę, ponieważ mam w domu dużo i dojrzewają, paczkę borówek taką malutką. I jeszcze mam w pracy jabłka, więc może jedno sobie jeszcze dokroję i tutaj właśnie z tym zjem. Także to wszystko. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego filmiku i do następnego razu. Pa, pa!